Dobra, dzisiaj odpakujemy sobie coś takiego od Motorola. O, zobaczcie, przyszło w takim opakowaniu. Tak jak wiecie, wczoraj byłem na spotkaniu pierwszym od dawna, takim na żywo. No i przyszło coś takiego. Znaczy tam można było coś takiego odebrać. Co tutaj mamy w środku w tej skrzynce, to już Wam opowiadam. No okej, a w tym opakowaniu co nam przyszło? Informacja o kamerach. Słuchajcie, mamy tak. Macrovision pięć megapikseli. Super sprawa, bo to jest tak jak było w Edge'u, więc spodziewam się bardzo dużo po tej kamerze. E, szerokokątna osiem megapikseli, quad pixel czterdzieści osiem megapikseli, czyli to jest e, podobne parametry z One Vision, który robił genialne zdjęcia, i, i czujnik głębokości, oczywiście e, odległości to jest e, dwa megapiksele. No i mamy e, osiem megapikseli kamerę szerokokątną do selfie. To jest ciekawe, że Motorola to nazwała, że to jest tak jak widzi jak ludzkie oko. No i mamy szesnaście megapikseli do normalnego selfie, a tu instrukcja, żeby zaktualizować oprogramowanie kamery. Zobaczmy, co jest w środku. Ja rozciąłem sobie wcześniej pudełko, żeby was tym nie katować. Oczywiście mamy tu telefon, który na razie odłożę. E, oczywiście mamy tak, papierologię, to zdecydowanie jest wszędzie. Tak. Mamy oczywiście narzędzie do otwierania gniazda na karty SIM. Mówię na karty, bo Motorola nas przyzwyczaiła do dobrego, że już większość modeli to są dual SIMy, przynajmniej na naszym rynku. I słuchajcie, dla mnie to jest genialne rozwiązanie. To się super sprawdza. Albo mam telefon służbowy i prywatny, albo internet dodatkowy na karcie, co genialnie działa. Mamy turbocharger dwadzieścia watów, zdaje się. Tak przynajmniej ten napis sugeruje. Sprawdzę to podczas recenzji. I oczywiście kabel do przesyłania danych i do ładowania U S B C. Przechodząc do głównego telefonu. Po raz kolejny tele-, telefon przychodzi w silikonowym etui. I to jest, słuchajcie, też super sprawa, musicie o tym pamiętać. Po prostu nie musicie tego kupować, a macie idealnie dopasowane etui, które chroni wasz telefon przed różnymi sytuacjami za darmo, więc to też jest super, dodawane do e, urządzenia. I teraz tak, jeśli chodzi o telefon, ja nie wiem, czy to uda mi się pokazać. Na, o, widzicie strukturę e, plecków?
A bardzo się może to podobać. To jest plastik, słuchajcie. Ale właśnie po raz kolejny, kiedy Motorola daje plastik, to on jest bardzo fajnej jakości i dodatkowo ma coś takiego, co przyciąga wzrok, czyli taką strukturkę. Wyspa z aparatami, o nich mówiłem na początku. Tutaj mamy diody doświetlające, opis aparatów, logo producenta, które tym razem nie jest czytnikiem linii papilarnych, bo ten z kolei macie umieszczony tutaj. To jest rozwiązanie znane a, chociażby z Motorola Moto Z Play trzeciej generacji. E, to już producent to stosował. Pierwszy chyba Sony to wprowadziło i to było długo takim elementem rozpoznawalnym. Słuchajcie, ale ten czytnik to jest klikalna rzecz. Tu jest przycisk. Tego Sony nie miało. To nie jest tapnięcie, to jest kliknięcie wy-, wyraźnie y, odczuwalne. Bardzo fajne. Jestem bardzo ciekaw, co to robi. Tutaj mamy przyciski sterowania głośnością. Tym jestem zaskoczony, szczerze powiem. Zobaczymy, jak czytnik będzie to tu działał. Wow. E, tutaj mamy taki wykropkowany mm, przycisk. Ciekawe, czy to jest... On, to nie jest taka struktura, jak była w telefonach Motorola, takie paski. Widzicie, to są takie kropki. Z tym rozwiązaniem spotkałem się już raz, kiedy bawiłem się tak bardzo krótko Motorola One Fusion Plus. I to służyło do włączania asystenta Google. Zobaczymy, czy tu jest podobnie. Tu jest tacka na karty SIM. Czy są dwie i tak dalej, to powiem w recenzji. E, tutaj mamy na dole głośnik, mikrofon, gniazdo ładowania i gniazdo jack. Świetna opcja. E, I też fajnie, że jest na dole, słuchajcie. Zwłaszcza kiedy prowadzicie samochód, to się przydaje po prostu ładowanie i, i jacka podłączacie od dołu. Bardzo wygodne. No i to tyle. Jeśli chodzi o gó-, o górę, no to tylko jest mikrofon, jak widzicie. I oczywiście słuchawka tutaj. Jeśli chodzi o sam, samo urządzenie, no to tak, z przodu, <clears throat> jeśli chodzi o ekran tego urządzenia, no bardzo długi i wąski, tak jak było w One Vision, ale on jest chyba jeszcze dłuższy, to ma sześć przecinek siedem dziesiątych cala, to kawał ekranu, powiedziałbym. Intrygujące są te dwa aparaty u góry. Zobaczymy, jak te selfiaki w ultra wide wychodzą. No Motorola tutaj mówi, że dzięki temu możemy zapomnieć o selfie sticku. Ja chętnie o tym zapomnę, mówiąc szczerze. Nie trzeba będzie targać dodatkowego sprzętu. Tym już widać, trochę się palcuje, ale to też jest fajnie, że to jest plastik, znaczy fajnie, no wiadomo, materiały premium wszyscy lubimy, e, plastik nim nie jest, natomiast to jest plastik dobrej jakości, a pamiętajcie też, że plastik jest po prostu bardziej wytrzymały niż szkło zawsze, więc to też jest, też warto brać pod uwagę, a wygląda to naprawdę nieźle. No najbardziej zaintrygował mnie ten przycisk, yy, powiem szczerze. Dobra, yy, jeśli chodzi o unboxing, to tyle yy, od Psychofana.
Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania, ja zaczynam niniejszym recenzję tego urządzenia. Jeśli mielibyście jakiekolwiek pytania i chcielibyście, żebym zwrócił na coś uwagę szczególnie, to dajcie znać w komentarzach. Będę się starał sprawdzić to, co, to o co mnie e, poprosicie. Na ten moment to tyle. Ja zapraszam wszystkich do subskrybowania kanału, bo jak widzicie, Motorola nie zwalnia tempa. Co chwilę pojawiają się nowe modele, więc możecie się spodziewać ich opisu, recenzji, unboxingów i wszystkich informacji, których będziecie potrzebować właśnie tu na kanale. I oczywiście są to informacje jakby od zwykłego użytkownika, a nie, <clears throat> nie takie suche dziennikarskie fakty. Także szczególnie zapraszam też właśnie z tego względu do subskrypcji i śledzenia kanału. Nowe materiały już wkrótce. Na ten moment dziękuję i pozdrawiam. Cześć.